Chciałem rozpocząć ten odcinek od złapania Firebolta, czyli najszybszej ryby w grze, która bierze swoją energię od słońca oraz innych ryb. I jak słusznie dostałem tipy, jeżeli ona jest taka szybka i bierze swoją energię ze słońca oraz innych ryb, no to logiczne jest to, o czym kompletnie nie pomyślałem, przyznam się, że musimy wyłowić wszystkie ryby z silosu i zapolować na nią w nocy. Tylko że no jak widzicie, na razie jej tutaj nie ma, nie mam pojęcia, czy ona się pojawi za jakiś czas, czy też nie. Wezmę sobie żarówkę, weźmiemy sobie parę bombek i może zobaczymy, ona gdzieś na przykład jest tam gdzieś trochę niżej. Oj, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie. Dzisiaj na pewno będę chciał zapolować na y, nowe ryby i mam bardzo fajnego newsa, który wydaje mi się, że y, wam się bardzo spodoba, ale na samym początku jeszcze chciałbym poprosić was o zostawienie e, łapki w górę pod tym filmem. Byłoby super, gdybyście to zrobili. No i oczywiście życzę wam e, spokojnej niedzieli. Powiem wam, że kurde, jest jakoś tak gorąco, nie? Niby wrzesień, jesień już się zaczyna, a tu nie. Jest mega ciepło jak po prostu w, w środku lata. Ale dobra, e, jeżeli chodzi o te newsy, to zapytałem osoby odpowiedzialnej za grafiki, ym, za grafiki wszystkich ryb w nowej aktualizacji, czyli jednego z deweloperów, yy, czy możemy się jeszcze spodziewać jakiejś kolejnej aktualizacji właśnie do Cat Goes Fishing. I dostałem odpowiedź, że jeszcze będzie jedna duża aktualizacja. Major update, dokładnie takie słowa zostały użyte, yy, także nie wiadomo, kiedy to będzie, ale mm, też było coś, yy, tak mi napisał, że jeszcze wycisną coś, po prostu coś zostanie wyciśnięte z tej gry, że będzie jeszcze jedna aktualizacja, więc mam nadzieję, że się cieszycie. Zobaczymy, jakiego typu to będzie aktualizacja i co dokładnie będzie, e, będzie to, mm, jakie ryby po prostu zostaną dodane, czy to będzie jakaś nowa strefa i tak dalej, i tak dalej, ale na razie bawimy się e, na modach. O, dobra, tu jest ta, okej, cześć, cześć, cześć. <laughs> To jest ta ryba, którą będę chciał dzisiaj wyłowić. Oczywiście e, mamy nowe tereny, gramy sobie, mm, gramy sobie na modzie, autora macie w opisie oczywiście tego moda i chwila, ja muszę, czekaj, czy tutaj, uuu, jest Mamo, czy, tak, Mamo to jest, czy Momo? Mamo, M- Momo to była ta straszna postać jakaś, pamiętam parę lat temu, no, co, jakieś filmy robili, trzecia w nocy, nigdy nie odbieraj telefonu o trzeciej w nocy, bo zadzwoni do ciebie straszna mamo. E, czy, mam nadzieję, że to pamiętacie. A może nawet lepiej, żebyście tego nie pamiętali. Dobra, e, nurkujemy sobie, znaczy nurkujemy, zanurzymy się tutaj w tym miejscu i zobaczymy, co, co uda się złapać, ponieważ jest e, trochę ryb, które muszę wyłowić, nawet bardzo dużo. Chwila, cyk, ciebie nie chcemy. I bardzo możliwe, że tą rybę, którą widzieliście przed chwilą, trzeba wyłowić na przykład, nie wiem, mieć y, dużą przynętę albo jakąś rybę na haczyku, tak jak reki, rekina się łowi i dopiero... A co to? Nie, no to jest ta brzydka ryba, idź sobie stąd. Ty, ty, ty mi się bardzo nie podobasz. Ale, uuu, okej, to jest ta ryba, która wyginęła tutaj. Powiem wam, że mm, częściej teraz patrzę na radar y, niż na to, co się dzieje w grze. To jest dziwne. Możecie dać znać, czy wy też, jak oglądacie ten film, na co patrzycie. Czy tutaj patrzycie, czy na radar? No ja w głównej mierze patrzę tylko i wyłącznie na radar. Siema. W, o, pamiętam, że tą rybę trzeba było tam cofać datę, cofnąć datę, zanim gra wyszła, żeby ją złapać. Ale bardzo możliwe, że w nowej aktualizacji coś tam pozmieniali. Nie wiem, jak oni to tam porobili, ale mamy tutaj właśnie... Ej! Nie, nie mam sinkera? O nie, musiałem sprzedać yy, up, upgrade sinkera, ale chwila, bo ja nawet tutaj nic kompletnie nie mam. Okazało się, że nie miałem prawie żadnych upgrade'ów na wędce, co jest w sumie dość dziwne. I chwila, w jaki sposób ja mam ciebie złowić? Nie, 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 ja nie chcę ciebie płoszyć. Odejdź, odejdź. Chwila, pyk, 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 pyk i okej, potrzebujesz większej przynęty. No to w takim razie, tu jest Akuma, siema Akuma. W ogóle fajnie było, jakby wyszła jakaś wersja Akumy dwa zero, bo to jest jedna z najfajniejszych ryb, jeżeli chodzi o wygląd. Nie wiem, naj-, najbardziej mi się po prostu podoba. Dobra, weźmiemy sobie Dragonfisha, czy jak on się tam nazywa, albo, o ciebie, najgłupsza rybo, która mnie bardzo denerwujesz. I teraz spróbujemy wyłowić to bydle, które tam sobie żyje. E, mamy oczywiście wszystko przygotowane, latarka też jest i e, spróbujemy zanurkować. Mam jeszcze, oprócz tego moda, mam przygotowane, wydaje mi się, że coś o wiele lepszego, dlatego chciałbym dzisiaj wyłowić wszystkie ryby e, właśnie w tym odcinku, chyba że się to nie uda, bo są rybki na przykład jakieś e, w specjalnych jaskiniach, które nie za bardzo wiem w ogóle, gdzie występują i jest jeszcze ta dziwna ryba. Ech, za każdym razem jak ją widzę, to naprawdę jest źle, jest źle. U, ale w ogóle ja teraz... Ty, a szybko się zanurzam bardzo. I gdzie ona jest? Może tutaj gdzieś? Nie, tu jest face. E, dobra, to trochę niżej i wydaje mi się, że ona była... Oj, dobra, jest. Czyli... O, są dwie nawet. Nie wiem, czy taka e, duża ryba powinna występować w większej ilości. Dobra, spokojnie, spokojnie, nie walcz. Nie walcz, ale jest... to jest bydle, to jest bydle. <laughs> Ale wydaje mi się, że będzie bardzo, mm, bardzo łatwa do złapania i też nawet nie wiem, ile ona kosztuje. To jest fajne, że ja na-, nawet się nie przyglądałem tym wszystkim wpisom. Wiem na przykład, że jest taka ryba Ivy. Nie wiem, gdzie ona jest dokładnie, ale chodź. Chodź tutaj i ciebie za chwilę wyłowimy. No nie spodziewałem się, że ona tak długo będzie walczyła, bo jasne, ja ją cały czas, jak widzicie, em, wyławiam, ale ona cały czas walczy, więc takich więcej ryb chcę. Jeżeli jest duża, to ma walczyć. Na przykład chciałbym taką rybę, że na przykład jest jeden procent szans na złapanie ją, bo od razu ci się zrywa. To by było całkiem git. I mamy osiem milionów? Serio? Ona osiem milionów kosztuje? Krustalos. Wow. Aha. Dobra. Y, ona je małe jakieś bakterie. O, i naukowcy są zainteresowani tą rybą, na przykład nie wiem, co to jest. trzy i pół miliona. Dobra, czyli mamy mm, rybki y, huge. Teraz mm, pójdziemy wyłowić tą, tego Breakrisha oraz, jak on się nazywa, ta druga? Gnap. No i czy ona w ogóle jest zainteresowana? Tak, a jest zainteresowana przynętą, ale y, ona się wstawia za swoim <laughs> bratem, że tak powiem, y, bo próbowałem złapać tą żółtą, a teraz łapiemy tą. O kurde, halo? Czemu? Jakoś tak bardzo zwolniło to wyławianie? Nie, dobra, musiało mi się przewidzieć. Ale liczę na jak najwięcej nowych mechanik ym, łapania tych ryb. Znaczy w tym sensie wiecie, że trzeba będzie pokombinować, a nie po prostu wyławiasz sobie rybkę. Chociaż z drugiej strony, nawet jeżeli to jest nowa ryba i wiecie, nie było jej, to i tak jest duże osiągnięcie, no bo jeszcze parę tygodni temu, albo nawet ze dwa tygodnie temu, yy, mówiłem, że no, yy, zastanawiam się, czemu nie ma modów. O! Okej, to było dziwne. <laughs> To było bardzo dziwne. Czemu nie ma modów do kota łowiącego ryby? Okazało się, że istnieje właśnie jakaś taka e, mała scena, która zaczęła się teraz rozwijać, więc mam nadzieję, że będzie to trwało najdłużej, chociaż ja wiem, zdaję sobie sprawę, że są osoby, które już mają przesyt tą grą i chciałyby, żeby pojawiły się inne serie. Staram się teraz wrzucać jakby też e, jakieś tam inne odcinki, no ale i tak e, czekam po prostu na jakąś taką dużą premierę, e, w którą będę mógł się wciągnąć trochę bardziej i chwila. Nie, no nie ma tej żółtej? O nie, bardzo źle to wygląda. Ty odejdź. Z tobą nie chcę. Teraz pójdziemy sobie w lewą stronę, bo tutaj jest właśnie to dno i możliwe, że znajdziemy jakąś inną rybkę. O, o, o! Nie, dobra, to jest zwykła, to ciebie nie chcę. Tutaj są oczywiście te, które były wcześniej. I z tego, co widzę, to po lewej stronie, tu jest chyba Underfin, tak? Chyba tak, tak ona się nazywa, ta ryba, która normalnie była mega sekretna. Ty, on, a jest, jest tutaj, jest, o, w tym miejscu. Ale nie będziemy jej łapali. Um, popłyniemy sobie, o, żebyście zrozumieli wcześniej, mniej więcej do tego momentu można było um, właśnie zanurzyć ten nasz spławik. A teraz możemy, no mamy po prostu więcej terenu odkrytego, więc bardzo fajnie, ale pytanie, gdzie się ukrywają pozostałe ryby? No bo ich jest dość dużo jeszcze do złapania. Jeżeli mam wyłowić wszystkie ryby, no to ciebie też wyłowimy. Starseer, siedemset pięćdziesiąt tysięcy. Gdyby ona ładniej była zrobiona pod względem wyglądu, to by naprawdę była spoko rybką. Jeżeli chodzi o tą rybę, Small, to powiem wam, że nie za bardzo wiem, jak mam ją złapać, ponieważ gdy próbuję złapać tą żółtą, no to zielona tutaj próbuje zaatakować. W skrócie zmierzam do tego, że nie mogę jej samej z siebie złapać i mogę ją złapać tylko jak próbuję złapać tą żółtą. Więc na razie po prostu odpuścimy. Ivy, mamy Brashika, okej. Ivy Bloom Firebolt. Dobra, popłyniemy sobie w prawą stronę. O, tutaj ktoś troszeczkę bardziej się wynurzył. Nie wiem, czy tak powinno być, czy nie. I zobaczymy, czy Firebolt się pojawił. I tak, dobra, Firebolt jest. Spoko. I teraz bardzo mnie ciekawi, czy jeżeli poczekamy sobie na noc, to wtedy Firebolt na przykład yy, troszkę bardziej zwolni i będziemy mogli go złapać. No i jest mały problem, bo jak jest noc, to Firebolt gdzieś odpływa. Nie wiem, czy właśnie to jest moment, w którym ja powinienem na niego zapolować, czyli yy, gdzieś tam w jaskini. A wiecie co? Sprawdzimy to. Gdzie się ukrywa Firebolt, czy on po prostu wypływa poza mapę, bo wydaje mi się, że też tak może być. A przy okazji i tak muszę szukać yy, nowych ryb, yy, których jest jeszcze parę do złapania. Pro... Proszę, proszę się odsunąć. Ja tu tylko nurkuję. Może gdzieś na prawo od silosu też jest coś dodane. No i słuchajcie, znalazłem coś. Oficjalnie jest to najbrzydsza ryba, jaką kiedykolwiek widziałem i jest to nieporozumienie. Odejdź.
Okej, wyrywa się, czyli jest bardzo, bardzo agresywna yy, i jest praktycznie na samym końcu mapy. Nie mam pojęcia, jakim yy, cudem jej wcześniej nie zauważyłem, ale już wiem, w jaki sposób będę musiał z nią walczyć. To będzie coś podobne pewnie do Cave Sharka. I uda się ją? Dobra, udało się ją wyłowić za drugim razem. Yy, dwa miliony kosztuje, także witam serdecznie. Ona była yy, tu mniej więcej, gdzie ja zawsze nurkowałem, żeby wejść do labiryntu, tak, gdybyście się zastanawiali. Ale no zostało nam jeszcze trochę ryb i teraz popłynę na sam koniec i przeczeszę sam koniec mapy, pewnie w którym nic nie będzie. Tak, tu jest Problematicus, e, to się zgadza, weźmiemy sobie, kupimy bombki, w sumie dużo bombek, kupimy żarówkę, mega hook i no zobaczymy. Czy tutaj coś się jeszcze ukrywa poza granicami mapy? Mapy? Wydaje mi się, że nie, ba, jestem prawie przekonany, że tutaj e, nic nie było, bo w poprzednim odcinku też tutaj tak sprawdzałem, ale po łebkach, więc weźmiemy na sam dół się udamy i po prostu na samym dnie będę sprawdzał. A jeżeli nie, no to trzeba będzie się wrócić na sam początek mapy i tam też ponurkować. Właśnie, czemu ja tego nie zrobiłem? Jeżeli mamy teraz yy, większą głębokość tej wody, no to bardzo możliwe, że te jaskinie na samym początku gry zostały rozbudowane. No i znalazłem rybkę, także za chwilę wam ją pokażę. E, wyjazd mi stąd, co tu się dzieje? <laughs> Ty też wyjazd. Ivy, tak się nazywa ta ryba. E, także chodź ze mną. Ale ładnie wygląda, naprawdę, pod względem wyglądu. Um, tylko że ona nie jest w ogóle zainteresowana. Czemu Ivy nie jest zainteresowana? Hmm... Coś na pewno będę musiał zrobić, tylko pytanie co? W jej wpisie jest napisane, że jest powiązana z Mossy, a Mossy to jest ryba, która żyje dosłownie obok właśnie Ivy, więc bardzo możliwe, że muszę próbować złapać Mossy i wtedy Ivy się e, uwiesi na moim haczyku. Nie wiem, czy tak to będzie działało, ale no co, musimy to sprawdzić, bo bardzo chciałbym wyłowić jeszcze właśnie e, tą rybkę. Nie sądziłem, że zajdzie mi na tym tyle czasu, bo miałem w głowie, że dzisiaj łapiemy wszystkie ryby, ale zdałem sobie sprawę, że nie ma o nich żadnych informacji, nie można sobie, wiecie, podejrzeć, nie można e, poczekać na wasze komentarze, gdzie mi napiszecie, co mam zrobić, tylko trzeba e, kombinować. Dlatego przepraszam, że progres jest dzisiaj trochę wolniejszy i o, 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 dobra, bombki są, tak, tutaj to wszystko sobie poużywamy i teraz Mossy. E, halo, Mossy! Mo o, jest, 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 jest i może ty teraz? No nie. Nie rozumiem tego za bardzo. One są powiązane ze sobą, te ryby, ale jak widzicie, kompletnie Ivy ma we mnie wysrane i nie chce się dać złapać, chyba że muszę złapać Mossy i wtedy Ivy się będzie dało. No niestety tak to nie działa, nawet wziąłem dużą przynętę, ale też jak widzicie kompletnie brak zainteresowania, więc przyszła mi do głowy ostatnia rzecz, którą dzisiaj przetestuję. Spróbuję ją wystraszyć i może jeżeli ona się przestraszy, to ze strachu złapię wtedy yy, przynętę, ale nie wiem. Yy, raczej wydaje mi się, że tak to nie będzie działało, ale i tak po prostu przetestujemy. Jeżeli macie jakieś pomysły, to koniecznie e, napiszcie mi to w komentarzu. A co? My próbujemy. To jest ostatnia próba. I uwaga, puk, bomba, dobra, poszła i ona gdzieś sobie popłynęła.
Nie wiem, nie wiem. I tu jest druga Ivy, którą też możemy przestraszyć. I też sobie gdzieś tam ucieka. Ale nie, raczej nie o to chodziło. Kurde. Dziwna, naprawdę dziwna ryba. My dzisiaj dosłownie złowiliśmy, nie wiem, cztery nowe gatunki? No trochę mało, nie? Spodziewałem, mówię się, że będzie to y, wszystko troszeczkę szybciej szło, ale mm, też, wow, nie ma chyba co się śpieszyć i też nie mam pojęcia, dlaczego on nagle y, wyłonił się, jeżeli ja tutaj nic kompletnie nie robiłem, ale w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas, koniecznie zostawcie lajka i widzimy się już jutro w jakimś odcinku. Nie mam pojęcia, czy to będzie kot łowiący ryby, czy też nie. Zobaczymy, ile będzie po prostu lajków.